Jeżeli macie marketing na swoją stronę internetową albo na produkt w internecie i macie do tego kanał na YouTubie, kanał na TikToku, Instagram, Google'a, no i macie sklep swój internetowy, na którym też tam macie na przykład jakąś reklamę, to może się wydawać w ramach danych, że hej, wydaję na TikToka, Instagrama, Facebooka i tam inne rzeczy kupę kasy, przepalam ją tam, a tutaj mam i tak niski A C O S, nie? I zajebistą konwersję. O czym to świadczy? Świadczy to i, i teraz i bardzo wielu przedsiębiorców tak robi. Ucina budżety na Face'a, ucina budżety na Insta, ucina budżety na TikToka, czy na Google'a, czy gdziekolwiek indziej, bo tam widzi, kurde, przecież jak to tam wpompuje, to kurde ludzie to tam kupi. I tutaj pojawia się właśnie atrybucja. Swoją drogą macie Attribution Managera w Amazonie. Do tego on generalnie służy. Że jak nagle odcięlibyście tamten ruch, to okazałoby się, że na samym waszym sklepie te produkty się nie będą tak zajebiście sprzedawać, bo ludzie tam nie dotrą. Bo atrybucja, model atrybucji mówi o tym, że wiedza o tym produkcie zaczyna się gdzie indziej.